Dzień dobry, dzień dobry kochani. Zapraszam dzisiaj na czytanie tygodniowe dla wszystkich znaków zodiaku od dwudziestego piątego do trzydziestego pierwszego maja włącznie. Jest to czytanie ogólne, czyli trzeba, moi drodzy, pamiętać, że nie zawsze karty rezonują z wszystkimi. Jeżeli rezonują z każdym z Was, to wspaniale i dajcie znać w komentarzu. Moi drodzy, robię takie szybkie czytanie z przesłań aniołów na ten tydzień, właśnie z tych kart. I zapraszam do wysłuchania dla każdego znaku zodiaku. I najpierw mamy baranka. Tak jak mówiłam wcześniej, będzie to takie szybkie przesłanie dla każdego. Baranku, błogosław swoje serce, sięgnij po emocjonalne i duchowe wsparcie, aby uzdrowić i zreperować własne serce. Drogi baranku, otwórz się w tygodniu swoim sercem na dobro, które, które tak naprawdę przychodzi do Ciebie. Pozwól sobie emocjonalnie i duchowo na wsparcie z góry. Byczek, granat. Oczyszczenie i detoksykacja. Nadszedł czas, by uwolnić fizyczne i energetyczne toksyny z Twojego życia. E, mój drogi byczku, pozwól sobie w tym tygodniu na oczyszczenie i detoksykację, tak jak jest tutaj w głównym przesłaniu. E, oczyść swoje życie z tych toksyn, które tak naprawdę wokół Ciebie cały czas się gromadzą. Bliźnięta. Turkus. Duchowa ścieżka, Twoje prawdziwe przekonania stają się coraz wyraźniejsze, co skłania Cię do dokonania niezbędnych zmian życiowych. Drogi, drogi bliźniaku, w tym tygodniu czeka Cię duchowa ścieżka, tak? Czyli idziesz w nową stronę, otwierasz się na nowe zmiany życiowe, które idą do Ciebie już od pewnego czasu, a w tym tygodniu coraz bardziej wkraczasz na tą drogę. Rak. Zwiększone wsparcie, Twoje pozytywne nastawienie i chęć otrzymywania otworzyły drzwi do obfitości, możliwości i wsparcia. Czyli mój drogi raczku, w tym tygodniu jesteś pozytywnie nastawiony do wszystkiego, otwierasz się i przyjmujesz tym samym to dobro, które do Ciebie właśnie idzie. Lew. Ujawnienie Twojego prawdziwego ja. Kiedy pozwolisz innym poznać prawdziwe siebie, poczujesz się kochany za to, kim naprawdę jesteś. Drogi lwie, w tym tygodniu pokazujesz swoje prawdziwe oblicze, tym samym zyskujesz, zyskujesz nowych sprzymierzeńców, jesteś otwarty, szczęśliwy, wesoły, ponieważ otworzyłeś się na to swoje piękno wewnętrzne, a pamiętaj, że Twoje piękno wewnętrzne jest cudowne. Panna.
Pewność siebie dzięki zaufaniu Bogu. Wierz w siebie przez wiarę w Boga działającego przez ciebie. Moja droga Panno, w tym tygodniu zaufaj sam sobie, zaufaj Twojej potędze wewnętrznej, zaufaj temu, co idzie do Ciebie od Boga, ponieważ idzie bardzo wiele. Przez działanie i zaufanie, przez, może inaczej, przez zaufanie Bogu działasz i osiągasz wszystko to, co naprawdę chcesz. Waga. Tak, teraz waga. Życiowe lekcje. Możesz uwolnić się od powtarzających się negatywnych wzorców, modląc się, aby zrozumieć lekcje i błogosławieństwa, które one zawierają. Moja droga wago, w tym tygodniu e, ucz się, tak? Ucz się nowych wzorców, wyrzucaj wszystko, co negatywne, daj sobie pozwolenie na przyjęcie błogosławieństwa, które dostajesz od góry. I każda dodatkowa lekcja coraz bardziej rozwija Twoje duchowe, wewnętrzne piękno. Także daj, daj sobie pozwolenie na to, co do Ciebie przychodzi. Każda ta lekcja wpłynie na Twoje następne kroki. Skorpion. Pozostań silny w wierze. Pozytywny wynik jest zależny od zachowania pozytywnego nastawienia. Mój drogi Skorpionie, w tym tygodniu wierz, wierz wszystko to, co robisz, wierz w samego siebie, wierz w kroki, które podejmujesz. Wtedy, wtedy otrzymasz ten pozytywny wynik, który przecież do ciebie i tak przychodzi, tak? Strzelec. Przebaczanie uzdrawia. Czas uwolnić tłumiony gniew, ponieważ blokuje on zdrowie i szczęście. Strzelcu, mój drogi, w tym tygodniu przebacz wszystkim, którym potrzebujesz przebaczyć. Ty sam dobrze wewnętrznie czujesz tą potrzebę, tak? Ona do ciebie przychodzi, ona cię woła i ty odczuwasz tą, odczuwasz tą energię, odczuwasz energię blokady, która, która nie pozwala ci tak jakby wkroczyć w nowe, szczęśliwe życie. Pogódź się z tym wszystkim, pozwól sobie na czyste relacje, pozwól sobie na poprawę i tym samym otworzy swoje szczęście i miłość. Wodnik. Koziorożec, przepraszam, koziorożec, tak. Koziorożec. Powierz to Bogu. Weź głęboki wdech, a podczas wydechu uwolnij tę sytuację do Boga, by uzyskać uzdrowienie i odpowiedzi. Mój drogi koziorożcu, kochany, Twoje myśli, Twoje problemy powierz Bogu, oddaj to wszystko w Twoją przestrzeń energetyczną, uwolnij się od tego.
Uzyskasz wtedy uzdrowienie i odpowiedź na Twoje dotychczasowe kłopoty, problemy i, i dostaniesz odpowiedź, jaką drogą powinieneś kroczyć. Na pewno będzie to bardzo pomocne i, i uwolnisz się w tym tygodniu od tego, co złe, ponieważ, ponieważ Twoje życie, tak jakby, które posiadasz teraz, oddajesz, oddajesz innym, tak? Po, pozwalasz sobie na odejście dotychczasowego życia i tym samym przyjmujesz coś nowego. Teraz jest wodnik, kochani, teraz jest wodnik. Dobrobyt. Następuje pozytywna zmiana w przepływie boskiego wsparcia dla Ciebie. Mój drogi wodniku, w tym tygodniu dostajesz to, co chcesz. Wszystko, co boskie, wszystko, co, wszystko, co z wszechświata, yy, pozwalasz sobie przyjąć i tym samym przyjmujesz to do siebie. Jesteś szczęśliwy, pozytywnie nastawiony i w tym tygodniu otrzymasz samo dobro. I mamy ostatnie jeszcze rybki. Ponowna gotowość na miłość. Już wystarczająco wyleczyłeś się z przeszłości, aby otworzyć serce na nową miłość. Moja droga rybko, w tym tygodniu, w tym tygodniu przygotowany już jesteś całkowicie na to coś, co ma przyjść do ciebie, a przychodzi do ciebie dużo miłości, tak? Czyli przyjmujesz miłość na nowo, odradza się ona w tobie, wewnętrznie czujesz piękno, szczęście. Już wyleczyłeś się, czyli przeszedłeś transformację, pozwoliłeś sobie sam na odejście tego, co było złe w twoim życiu. Nie chciałeś już tego nawet, więc, więc tak naprawdę odciąłeś się od tego wszystkiego. Daj sobie pozwolenie na to, co przychodzi. Jesteś gotowy na miłość, więc, więc jesteś gotowy na nową drogę. Okej. Moi drodzy, to byłoby czytanie z przesłań kart aniołów. Natomiast jeszcze tak pomyślałam sobie, że zrobię E, zrobię sobie jeszcze dla każdego znaku zodiaku e, karty kamieni, tak? I one pomagają nam, a wiem, że dużo osób e, korzysta z kamieni, które mają swoją potęgę i moc. Więc myślę, że wykorzystamy to jeszcze też. Dla każdego znaku wybiorę po jednym przesłaniu z kamienia. Dobrze, najpierw mamy baranka. Kamień słoneczny, czyli dziedzictwo dla byczka. Agat mszysty, czyli bezpieczeństwo. Jesteś bezpieczny w tym tygodniu. Dla bliźniąt. Ja nie wiem, czy powiedziałam przedtem dla byka. Tak, tu był baranek, byk. Dobrze, bo nie wiem, nie pamiętam teraz już. Słuchajcie, zamyślona też jestem, e, ponieważ wiadomo, energetyka przechodzi przez to wszystko. Czyli teraz bliźnięta. Topaz, czyli prawda. Rak, Szafir, pokój, lew, oliwin, czyli dobrobyt, panna, chryzopraz, czyli nadzieja, waga, akwamaryn, czyli podróżowanie, skorpion, agat ognisty, czyli inspiracja, strzelec, tygrysie oko, czyli czujność, koziorożec, kamień księżycowy, samopoznanie, wodnik, cytryn, czyli radość i dla rybek magnezyt, czyli przenikanie. Moi drodzy, dziękuję Wam za czytanie. Macie tutaj oprócz, pamiętajcie, oprócz przesłań kart aniołów mamy tutaj kamienie energetyczne, które bardzo dużo osób wykorzystuje. Ja też wykorzystuję w swoim życiu i, i staram się zawsze gdzieś tam mieć przy sobie, ponieważ wiem, że daje on bardzo dużą energetykę. Także na ten tydzień życzę Wam bardzo dużo dobrego samego szczęścia, miłości. Pamiętajcie, że to, co dajemy, to i dostajemy. Zawsze przychodzi to do nas z potrójną mocą. Także moi drodzy, jeszcze raz życzę Wam szczęścia na ten tydzień i do zobaczenia w następnym czytanku. Pa!